Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard i witam w kolejnym odcineczku z rynku. Dzisiaj troszkę o graczach sobie pogadamy, jak to wygląda w skrócie i jak się nasza sytuacja aktualnie klasyfikuje. Nie chciałem dzisiaj też rynku robić, bo tak codziennie opowiadać o tym rynku, to też nie wiem, czy was też czasami to nie nudzi. I dzisiaj taki odcinek przerwy, no te ceny aktualnie tak się prezentują, więc to też bez dużych zmian, jakieś umiarkowanie póki co na tych cenach i się jakoś tam trzymają, nie ma takich strasznie większych spadków. Więc dzisiaj taka pogadanka bardziej o graczach będzie. I oczywiście na szybkim wstępie najlepsza strona do wymiany swoich skinów, SkinsMonkey, link do strony oczywiście w opisie, darmowe $5 przy wymianie z kodem ELzard, plus do tego przy wpłacie z moim kodem dostajecie 35% bonusu do doładowania. Przy doładowaniu $100 dostajecie za friko $35 i do tego 100 na mniej cen naklejek, więc ja generalnie chcę sobie rozmienić kosę na kilka skinów lub kilka skinów na kosę. Serdecznie wam stronkę polecam, plus polecam również wchodzenia, bo teraz będą wpadać u mnie filmy na Hellcase codziennie. Wchodzić z kodem ELzard i po prostu pod filmy like.com, bo po prostu za każdy komentarz naprawdę będzie można spróbować wygrać ze skina co film. No i również polecam wbijać na drugi kanał, na którym próbujemy go jakoś fajnie rozwijać z craftami i wydaje mi się, że dosyć ciekawe filmy się pojawiają. Więc tak, możemy przechodzić do Steam Chartsów, no bo to taka stronka, gdzie pokazuje nam liczbę graczy właśnie w gierkach i na której często te filmy robimy. I tak, z zalet Palworld, jak widzicie tutaj na tych małych kolumnach, zaraz wejdziemy, spada coraz liczba graczy. To jest chyba dzienna liczba graczy, jeżeli się nie mylę. No owszem, w CS-ie <laughs> też lekko tutaj spada, może nie aż tak dużo, nie jest taka tragedia, ale cieszy, cieszy, może to nas cieszy. Dlaczego? No bo zobaczcie, niby ktoś może powiedzieć tak, ale jest środek tygodnia, jest czwartek, więc wiesz, to może sobie spadać, bo teraz tak naprawdę osoby mają mniej czasu na granie. Niby tak, ale też z drugiej strony wydaje mi się, że taka gra długo też nie będzie strasznie cały czas, wiecie, siedziała ludziom w głowach i cały czas będą chcieli w nią grać. Tym bardziej, że te spadki są dosyć bardzo widoczne. Zobaczcie tutaj codziennie 1 600 000, tutaj 1 450 000, 1 800 000 praktycznie, a tutaj ponad 2 miliony tak naprawdę, więc no naprawdę duże spadki graczy. Jeżeli tutaj chodzi o CSK, to no dobra, no w pikach to się nie jakoś nie jest tragicznie, może nie ma takich dużych spadków, no ale trochę mniej graczy jest. Mam nadzieję, że ci gracze, którzy teraz troszkę odpadają z Palworlda, przyjdą do tego CSA dwójki, a jak nie przyjdą do CSA dwójki, to zawsze jest nadzieja, że jeżeli ta gierka im się znudzi, a pewnie będzie się im jeszcze nudziła i będę obserwować, jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o granie w tą gierkę przez kolejne tygodnie, to wiecie, jak coś zostanie dodane nowego do CSA dwójki, to zawsze przyciągnie tych graczy, którzy albo skończyli, albo już gierka będzie się im nudzić do CS-a. Więc te powroty pewnie będą większe, jeżeli zostanie coś fajnego dodane. Plus, no niech skupmy się na naprawieniu tej gierki, jeżeli są cheaterzy i tak dalej i tyle tych błędów, no to jak można mieć taki problem z doprowadzeniem gierki do normalnego, wiecie, stanu? Takiej gierki tym bardziej, to nie jest jakaś gierka, w której gra codziennie, wiecie, po 2000, 3000 osób, to nie jest Counter-Strike Nexon Zombie, to jest Counter-Strike dwójeczka, No, który jest jedną z topek, jeżeli chodzi o gierki, więc no, o czym my tutaj gadamy? No ja osobiście mam nadzieję, że tutaj coś zaraz zostanie dodane i będziemy mieli jakieś pozytywne tutaj nowinki i rzeczy. No ale zobaczymy, no też nie chcę oceniać, nie chcę mówić, bo sam nie mam pojęcia, co się może stać na przełomie dni. No, mam po prostu nadzieję, że ta liczba graczy się będzie poprawiać. A jeżeli nie teraz, to w przyszłości, za jakiś miesiąc, major i tak dalej. No, jakaś fajna nowość, jakaś skrzynka, cokolwiek. Przydałoby się, naprawdę by się to przydało. No i co, to było na tyle. Jeżeli wam się film podoba, możecie strzelić suba. Trzymajcie się widzowie, życzę wam miłego dzionka i co, cześć, cześć!